Witam serdecznie, z tej strony Władysław Gawroński. Jak widać, znowu gdzieś w terenach wodnych. Tym razem już nie nad Odrą, ale nad naszym pięknym polskim morzem. Szum, spokój, cisza. A w tej ciszy niestety niepokój. Niepokój w całej Unii związany z tym, co będzie dalej. Ceny gazu rosną, ceny energii elektrycznej rosną. Nie wiadomo, co dalej. Przyczyna chyba jest znana. Transformacja, zielona transformacja wykonywana przez Unię Europejską po prostu doprowadza do takich, a nie innych komplikacji, konsekwencji. Wszyscy w ostatnim czasie prześcigali się na temat tego, kto szybciej dokona dekarbonizacji gospodarki, szybciej pozbędzie się tych złych jednostek węglowych, kopalni węglowych, a to wszystko w celu zbawienia świata, globalnego ocieplenia. Państwa co chwilę się prześcigały. Mówiły 2030, 2035, 2025, jeszcze szybciej, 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 jak najszybciej pozbyć się złego węgla. W zamian za jednostki węglowe miały być stawiane jednostki gazowe. Później docelowo do 2050 neutralność klimatyczna, czyli zero emisyjność związana z energią termojądrową oraz fuzją termojądrową, energią atomową, no i oczywiście OZE wspierane przez magazyny energii, jakby inaczej w systemie OZE. W chwili obecnej niestety nie mamy magazynów energii, więc system związany z OZE jest bardzo, bardzo dziurawy, co widać w okresach, gdy nie wieje, nie świeci. Odstawiono dosyć znaczącą ilość jednostek konwencjonalnych stabilizujących system elektroenergetyczny. W Europie głównie elektrownie węglowe, ale tak jakby na przykład w Niemczech elektrownie atomowe, gdzie droga do odejścia z elektrowni atomowych zakłada, że w 2023 zostaną włączone wszystkie elektrownie atomowe. Z punktu widzenia energetycznego jest to krok samobójczy, natomiast jestem w stanie zrozumieć geopolityczne założenia. Po prostu w ten sposób chcą pokazać Europie, że inni też powinni tą drogą pójść, odstawić swoje elektrownie atomowe, a wiadomo, kto w Unii Europejskiej ma potencjał atomowy, kto ma duży w miksie, ma duży udział elektrowni atomowych, firmy z tym związane jest oczywiście Francja. Francja, która jest drugą największą gospodarką w Unii Europejskiej, więc de facto Niemcy chcą Dwie pieczenie na jednym ogniu. Z jednej strony sprzedawać swoją technologię oraz energię elektryczną, sprzedawać swoje kredyty i finansowanie, a z drugiej strony ograć największego konkurenta w Unii Europejskiej, czyli de facto Francję. Raczej to się chyba nie do końca powiedzie, bo jak widać, Francuzi też po swojej stronie coraz więcej sojuszników zbierają, co było w sumie łatwe do przewidzenia. Natomiast w tej grze Polska, no niestety, Polska z zasady pozbywa się swoich surowców, na których bazowała, czyli pozbywa się energii elektrycznej z jednostek węglowych, a w zamian chce mieć stabilizujące elektrownie gazowe, których mamy do 2030 roku podstawić 10 gigawatów. W Unii Europejskiej ma powstać około 60 gigawatów, co daje sumaryczny pobór około 60 miliardów metrów sześciennych rocznie, czyli tyle, ile wynosi przepustowość Nord Stream 2. I teraz odnośnie tak naprawdę tego, co się dzieje z gazem, bo tu wszyscy mówią, że to jest zły Gazprom, że Gazprom działa spekulacyjnie, by wywrzeć wpływ na certyfikację Nord Stream 2. Pewnie w jakimś stopniu tak, no ale dane na temat przepływów gazu do Europy ze strony Rosji pokazują jednoznacznie, że w chwili obecnej Rosja eksportuje do Unii Europejskiej najwięcej gazu od kilkunastu lat, co znaczy, że jednak nie do końca szantażuje to Unię, tak jakby wszyscy mówili. Wręcz przeciwnie, rzeczywiście pomaga w jakimś stopniu stabilizować ten rozchwiany europejski system elektroenergetyczny i surowcowy. Więc tutaj trzeba po prostu szukać źródła przyczyn ostatnich problemów gdzie indziej, po prostu w transformacji. Transformacji, która zamiast jednostek węglowych generuje duży popyt na gaz, budując elektrownie gazowe oraz budując fabryki, gdzie w fabrykach przecież dobrze wiemy, że wykorzystywane jest w dużych ilościach gaz do jednostek klimatyzacyjno-wentylacyjnych, do ciepłownictwa. Centrale wentylacyjne może wykorzystują jakby dużą ilość jednak tego gazu. I to generuje popyt, który w okresie zimowym jeszcze bardziej rośnie. Dzisiaj ten popyt spowodował, że ceny gazu drastycznie wzrosły, co spowodowało, że elektrownie gazowe produkują prąd o wyższym nominale, o cenie wyższej niż do tej pory było, pozbywając się elektrowni węglowych. No niestety jakoby zostaliśmy skazani na elektrownie gazowe w dużej mierze i niestety one też dzisiaj nam generują problemy. Jak widać, dane związane z cenami energii elektrycznej w systemach elektroenergetycznych poszczególnych państw pokazują, że w ostatnim czasie doszło do drastycznych wzrostów cen energii właśnie w Europie Zachodniej. W Europie Zachodniej, która w dużej mierze stoi na niskoemisyjnych źródłach wytwórczych, chociażby Francja, która ma 70% atomu, prawie w ogóle węgla, a cena energii elektrycznej u niej jest 2,5 razy wyższa niż w Polsce.
We Włoszech mamy prawie czterokrotny wzrost, a praktycznie węgla też niewiele. Więc jak widać, przyczyną do drastycznych wzrostów cen energii w Europie nie jest ten węgiel, nie jest ten zły węgiel, a po prostu deficyt mocy wytwórczej, który został stworzony w systemie elektroenergetycznym i to jest chyba największy problem w chwili obecnej. Ten deficyt, który najprawdopodobniej z każdym rokiem będzie się powiększał, bo magazynów wielkoskalowych, jak powiedziałem, nie ma. Natomiast popyt na energię elektryczną w okresie zimowym chociażby będzie rósł dalej. Nie tylko poprzez budowanie nowych fabryk, stawianie nowych jednostek klimatyzacyjno-wentylacyjnych w domu, stawianie także nowych stacji ładowania, ale po prostu galerie, nie galerie, konsumpcja. To powoduje, że ten popyt będzie rósł corocznie, a natomiast jest jednostki konwencjonalne, stabilizujące system, niestety nie są budowane tak szybko, jakby niektórzy chcieli. Elektrownia gazowa potrzebuje około 6 lat, żeby została wybudowana od pozwolenia, od uzyskania jakby akceptacji do wybudowania, to jest rzędu gdzieś 4 lat, to co widzimy obecnie na EC Siechnica. W takich warunkach niestety sezonowe piki energetyczne, cen energii elektrycznej i rozchwiania systemu będą pojawiały się coraz częściej. Jak widać, ostatnio narracja przyjęta przez ludzi związanych z zielonym lobby, w skład którego wchodzi atom, którego wchodzi OZE, przyjęli nową strategię, w której pokazują, że to ciągle jest ten węgiel, że to nie oni ludzi wepchali w tą transformację, a to po prostu jakieś siły nadprzyrodzone. A dobrze przecież wiadomo, że to oni przez lata lobbowali za taką, a nie inną formą transformacji, która niestety dzisiaj nie wypala i nie mogła wypalić, bo po prostu nie ma technicznych i technologicznych elementów w tej układance, żeby to było spójne, stabilne i cenowo rozsądne. Dzisiaj udają, że to nie oni. Dzisiaj to ktoś inny to namawiał, ktoś inny zrobił psikusia, ale chyba rzeczywistość pokazuje, że jest inaczej. Na chwilę obecną kończę. Pozdrawiam. Do usłyszenia.